Siema mordy i wariaty, witamy was w kolejnym odcinku. Jesteśmy w łazience u majstra i tutaj akurat nic za bardzo się nie zmieniło, oprócz tego, że doszły płytki na e, samym dole ściany. I teraz kolejność będzie trochę inna niż w przypadku tamtej łazienki, e, bo najpierw trzeba było zrobić ściany, dlatego że szerokość pomiędzy jedną a drugą ścianą jest akurat idealna, tak Teodorek, pod trzy płytki sześćdziesiątki, tak żeby je nie ciąć albo ewentualnie liznąć je leciutko z jednej strony, bo gdybyśmy po prostu najpierw tamte zrobiły, to byłaby za duża szczelina. A tak to dojedziemy sobie płytkami i będzie idealnie zrobione, ale z racji tego, że majster już nie ma kleju, musi jechać do sklepu dopiero dokupić, to żeby nie tracić czasu, to przejdziemy do drugiej łazienki i zajmiemy się montażem kabiny prysznicowej. Kabina prysznicowa, jaka będzie tu montowana, to jest kabina z Castoramy Good Home. Good Home, dobrze mówię? Good Home. E, natomiast z drzwiami przesuwnymi. Będzie bardzo podobna jak kabina prysznicowa u majstra w starej łazience w blokach. Zresztą tam chyba też był Good Home. Natomiast ta ma wymiar sto czterdzieści centymetrów. E, zaraz ją będziemy rozpakowywać, zobaczymy, czy czasem nie trzasnęła. No i chodźcie, zobaczycie miejsce docelowe, w którym ona powstanie, a powstanie ona w tym miejscu. W przypadku, kiedy kabinę prysznicową montujemy od ściany do ściany i odpływ liniowy również jest od ściany do ściany, wtedy nie musimy stosować listwy bocznej, tak zwanej listwy wykończeniowej, żeby zniwelować ten y, taki klin, który się tworzy na spadku. Natomiast płytki, które układamy na podłodze, y, idą sobie ze spadkiem w stronę odpływu, no i w pewnym miejscu musimy je przełamać. Jeśli się to nie uda zrobić oryginalnie na fudze, to musimy je przełamać w, w środku, bo tu mamy spadek, a tu już idą na płask w poziomie. Tak więc jest wykonywane tak zwane cięcie. Natomiast najczęściej w kabinach prysznicowych to cięcie jest przykryte później listwą taką wykończeniową, która jest najczęściej montowana w kabinie. Chociaż warto zwrócić uwagę, bo czasem kabiny mają to do siebie, że listwa, na której stała ościeżnica, czy też ściana szyby stoi, jest tylko na przykład w części, a druga część jest to tylko szyba, która nie maskuje, więc jeśli byśmy to miejsce widoczne zrobili byle jak, no to później byśmy na to cały czas patrzyli. Wyciągnęliśmy te elementy, powiem, że szkło grube, dosyć ciężkie to jest, podejrzewam, że to jest z osiem milimetrów szkło jak nic. No i co? Oczywiście odpowiednie papiery, odpowiednia osoba dzierży w ręku. My to byśmy na bank źle to wszystko <laughs> pomontowali.
Nieprawda.
No i teraz najważniejsze, żeby sprawdzić, czy wszystkie elementy pasują i czy Mm, wszystkie są, to jest przede wszystkim.
Czy wszystkie są?
E, szyba jest tak zrobiona, że ona może być zarówno lewa, jak i prawa, ta przesuwna czy tam ta stała. Tak więc możemy wybrać, czy chcemy drzwi, żeby się od lewej strony otwierały, czy od prawej. To po prostu jest już z automatu zrobione, bo widzicie, że otwory montażowe są nawiercone po tej stronie, jak i po tej pewnie są jakieś zaślepki później, żeby to wszystko e, pozakrywać po montażu. Tutaj są rolki. Powiem tak, ta kabina, którą żeśmy u majstra montowali, naprawdę fajnie chodziła. Nie czuć było, że to jest w ogóle marketówka. E, <laughs> pamiętam jeszcze takie kabiny prysznicowe, takie pół, półokrągłe, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze się kupowało brodziki do tego specjalne, nie?
Na działce mieliśmy. Ja pamiętam, jak składaliśmy tą na działce. Ja już usnęłam w pewnym momencie. Myślałam, że to misja będzie niewykonalna. Tam nie było instrukcji, tam były obrazki czarno-białe i tam nic nie było widać.
No ja pamiętam, ja pamiętam, że to była tak skomplikowana misja jak w Apollo trzynaście, kiedy trzeba było ze skarpetki i taśmy klejącej zrobić filtr do powietrza, <laughs> żeby dwutlenek węgla nie zabił astronautów. Wtedy tak z majstrem żeśmy jak yy, właśnie bohaterowie tego filmu robili.
No tak było. Chyba o dwudziestej trzeciej została złożona w końcu.
Tak jest. A Żywek nie wierzyła, że się wykąpie.
<laughs> No, bierzemy się do roboty.
Kabinę mamy wyciągniętą i ta kabina jest na sto czterdzieści centymetrów, ale jest to kabina z możliwością regulacji do dwóch i pół centymetra z każdej strony, więc jeśli ściana nam ucieka z pionu, ewentualnie mamy troszeczkę większy wymiar niż sto czterdzieści centymetrów, to po dwa i pół centymetra jesteśmy w stanie sobie to zniwelować z każdej strony. Działa to w, to w ten sposób, że tutaj na boku, pokażę Wam to na przykładzie tej drugiej listwy bocznej. O, zobaczcie, tutaj jest taki rdzeń metalowy, który de facto to jest właśnie on montowany na sztywno do ściany. Tutaj w środku widzicie, że są otwory, które są zawiercane, a tu jest taka z jednej i z drugiej strony uszczelka, która sprawi, że woda nie będzie nam prze, prze, przesiąkać przez ścianę, jak będziemy się kąpać. No i ona później w tą naszą listwę wchodzi i mamy dwa i pół centymetra możliwości wysunięcia jej, tak żeby to się w miarę sztywno jeszcze trzymało, ale żebyśmy sobie nierówności ściany albo wymiar zniwelowali. No i z jednej i z drugiej strony. Później to wygląda dosyć estetycznie. Bardzo fajne rozwiązanie, bo jeśli kupicie sobie na sztywno już bez możliwości regulacji kabiny i się okaże, że jednak coś nie pasuje, no to jest później rzeźbienie. Tutaj tego akurat nie ma, bo możemy się dopasować. Tak więc zachęcam, żebyście akurat zwrócili uwagę na coś takiego. Yy, całość jest w takiej ramie. Rama tak naprawdę skręcana jest w systemie bardzo podobnym do mebli z Ikei, czyli mamy taką śrubę, która wchodzi nam w górną belkę. Od drugiej strony, teraz Wam nie będę o, o tego odwracał, później to zobaczymy, jest okrągły otwór, w który wchodzą Takie okrągłe śruby, które zakręcają się i dociskają jak przy skręcaniu mebli. Tak więc bardzo dosyć fajne rozwiązanie. Są też kołki rozporowe. No, na nie zamontujemy, bo nie mamy innych. <laughs> Aczkolwiek nie są zbytnio jakieś takie, ale też dadzą radę. E, I ogólnie biorąc pod uwagę instrukcję, najpierw każą nam skręcić całą ramę, wstawić to, sprawdzić, czy pasuje, a potem to rozebrać. No my nie będziemy sprawdzać, czy pasuje, bo pasuje, bo mamy sto czterdzieści centymetrów, a kabina może się do stu czterdziestu pięciu rozszerzyć, więc pasuje. Tak więc e, ściągamy sobie te maskownice z listwy, o, bo potrzebna nam jest jedna. Majster już ustawił sobie laser na szerokości w miejscu naszego przecięcia płytek. Sprawdził jeszcze, czy wymiar jest równy. Jest równy, chociaż wiecie, nawet jeśli by wam gdzieś coś uciekło, ściana w kącie by nie, nie była i by była różnica nawet centymetra, powiedzmy, to jeśli to jest tylko ściana, nie jest to żaden kwadrat, będzie działać. Tak więc się nie boimy. No i montujemy naszą listwę. Tak więc przykładamy ją sobie na linii lasera. Ustawiamy, żeby ten laser szedł na środku naszych otworów i przewiercamy. Możemy również ustawić albo w środku listwy, albo listwę ustawić sobie tak, żeby bok szedł po linii lasera. I w tym momencie przechodzimy do odznaczenia otworów na płytkach i robimy otwory po to, żeby później zamontować tą listwę na stałe. Oczywiście oprócz moich wkrętów pięknych z AliExpressu, których majster używa, to jeszcze używamy moich zakreślaczy od My Friendów z AliExpressu. Majster mówi, ty, skąd masz takie? <laughs> Bo przedtem to jakimś jednym ołówkiem automatycznym żeśmy robili, bo wszystkie poginęły. To teraz jest w niebo wzięty, że może. A taki zakreślacz, nie wiem, z dwa złote kosztuje?
Nawet nie, bo tam chyba nie, z dziesięć sztuk kupiliśmy za co, piętnaście złotych?
Jakoś, to są grosze, moi drodzy, tak więc e, nie trzeba wydawać Bóg wie ile pieniędzy na markowe jakieś rzeczy. Można kupić te same, tylko pod innym brandem i zaoszczędzić, bo jak się taki popsuje, to go wyrzucacie, bierzecie drugi, a tamten to co? Będziecie nasączać alkoholem? I moi drodzy, to jest kolejny przykład tego, jak utrudniamy sobie życie, robiąc za dobrze.
Żeby nie robić za porządku.
Bo nie dość, że producent Dał nam dwie uszczelki, żeby to nie ciekło. To my oczywiście damy jeszcze swoją trzecią uszczelkę w postaci silikonu bezprze-, bez, bezbarwnego, bezprzewodowego. I wiecie, z czym to się potem będzie jeść. Za jakieś, nie wiem, no u majstra to pewnie trochę dłużej, za dziesięć lat trzeba będzie to zmienić, bo już tak zajdzie to wszystko kamieniem i osadem z mydła, że tego nie da rady będzie umyć. I przy wyrywaniu tego trzeba będzie skuć płytkę. <laughs> Czyli zrobimy od razu remont łazienki, bo ktoś przykleił silikon. Tak samo było w przypadku naszych płytek ceglanych w przedpokoju. Zamiast to zrobić słabo, żeby trzymało się i potem łatwo odeszło, to nie, trzeba było je zeszlifować, potem gruntem szczepnym, potem klejem jakimś, kurde, hajcungiem, <laughs> żeby sobie tylko życie utrudnić. Moja rada jest taka, że
Nie rób za dobrze.
nie rób nikomu dobrze, to tobie też źle nie będzie.
A ciekawe, kto tak mówił.
Nie wiem, wiem jak mówił pan Wiesio. Jak raz <laughs> zrobisz dobrze, to potem zawsze będą chcieli. To lepiej nie robić.
Kurwa, <laughs> nie mogę tak.
<laughs>
Dobra. Już?
Tak.
Siedzi.
Dobra.
Po, po pojedynczo.
Poczekaj.
Niżej.
Czekaj.
Niżej.
Czekaj.
Niżej. Wyżej.
O.
No.
My to po, piszcie w komentarzach, czy zgłaszać się do programu Zróbmy se dom.
Niżej.
<laughs> Myślicie, chcielibyście nas zobaczyć na wielkim ekranie? Trochę w C V pościemniamy, że nie mamy do czynienia i nic wspólnego z budowlanką i się dostaniemy. I będziemy przyjmowali rady od Wieśka Skiby. Swoją drogą Wiesiek Skiba to jest mój, mój idol. Ja bym w życiu chciał być jak Wiesiek Skiba.
Dlaczego?
I to nie jest... I to nie jest żadna szydera. <laughs> Wiesiek Skiba ma lepiej niż my. <laughs> To taka prawda. A swoją drogą, chcielibyście nas w T V N zobaczyć? To wyślijcie za nas zgłoszenie. Przecież ten program to by miał... Ale na, do domu obok zgłoście leśniaka. <laughs> To będziecie mieli show jak...
Jak skurczybyk.
My potem w finale będzie nas Oliwier Janiak, kurde, dopingował <laughs> tym swoim takim głosem. Proszę Państwa, przed wami wielkie poruszenie, bo na scenie zmierzą się dwa wrogie zespoły, dwie frakcje, niczym Decepticony i Autoboty. Drużyna z Łodzi i z Pabianic. Samson bez włosów kontra Łysi, ale śmieszni. <laughs>
Co ty piłeś dzisiaj?
I szefowa.
Tam są płaskoziemca.
A jaka cisza nagle się zrobiła.
Kurwa. No, trochę mniej, bo drogi.
<laughs> Tańszego już nie było.
<laughs> Kupujcie tylko te z kropką. <laughs> Wiecie gdzie.
A ja pamiętam, jak siedem lat budowaliśmy, te, siedem lat temu dom budowaliśmy i ja mówiłam, o, tyle pieniędzy i w ogóle to jest budowa, to musi kosztować.
Tak.
A teraz gdzie jest
No.
Na hasło Majster dziesięć pokażą wam drogę do kas samoobsługowych.
dziób?
<laughs>
To jest obojętnie chyba ten, czy nie?
Nie no, kurwa, do, do góry nogami.
A skąd wiesz?
No, bo tak wywiercałem te dziury.
No może.
No. No, tu uważaj, bo to porysujesz, to nie schodzi. Wiem, bo tu poziomicą przyjebałem i nie schodzi.
I tak nie wygramy tego domu. Dokręć trochę. No.
Ale jak się mówi, ja o tym wiem, ale wy nie musicie.
I będzie: Marciusiu, cieknie, ale jak nie będzie ciekło, to kupię ci kebaba.
Co?
Dziubuś też ci kupię kebaba, jak nie będzie ciekło. E, ty, ty nie oglądałeś, to nie wiesz.
Ta dziura w bucie.
Tu nie bardzo chcę.
Karłusiu, cieknie. O, tu musi wkliknąć się tak ładnie. I moi drodzy, aktualizacja, otóż cóż to się okazuje? Okazuje się, że znowu dupy daśmy dali, <laughs> że tym silikonem żeśmy <laughs> posmarowali, bo teraz trzeba tą listwę odkręcić.
Nie jest źle, ledwo <laughs> złapał.
<laughs> Jak szczodrze. No i bo wiecie, nie może się nam to naddać. To co, tak? A nie ubrudzi się? Chyba nie.
No chyba damy radę.
A jak później ją włożycie tam?
Uwłoży się.
Nie, to trzeba byłoby teraz ją włożyć.
To nie lepiej ją teraz włożyć.
Aha.
No. A później ją po prostu przekręcić.
Weź ją trochę.
Dobra, czyli tak. Ta jedna musi być na stałe.
Mówię wam, kandydujcie kurde do naszej kandydatury, zbuduj se dom, bo to będzie hit.
Dobra, jest.
I teraz tak, ta jest na stałe, ta nie jest na stałe, natomiast jest włożona w ościeżnicę i dlatego producent też już pomyślał zawczasu, pewnie miał ten sam problem co my, wywiercił dziury, otwory znaczy się, bo dziury to są w drodze, żeby później tą listwę dokręcić do ściany. Tu ci kołek. A, poczekaj. O, wkrętarką by trzeba wbić. A to jest tak zwany multitool. Narzędzie wszechstronne, uniwersalne. Służy do zakręcania, odkręcania, do wbijania też. Tu jest git. Dobra. I teraz tak. Jako że listwa się schowała, to teraz mamy trochę centymetrów. I teraz... Opa, poczekaj, żeby tak nie upierdaczyć tamtej. Okej. Poczekaj, czekaj, czekaj. Poczekaj, musisz ją...
Nie, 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 tam na górze nie weszło.
Tak, tak, ale wiesz o co chodzi?
Ale to z ukosa najpierw.
Weź z ukosa tak, żeby nie była. Przybliż ją bardziej na wprost, żeby się zlicowało.
No, no dalej nie pójdzie.
On nie musisz ją włożyć najpierw trochę, no.
A poczekaj, a ty lista, listwa jest równa z dwóch stron? Nie jest.
Ona do środka musi wejść, nie?
Ale wie, nie, chodzi mi o to, że ona jest od tej strony dłuższa, a od tej strony krótsza.
No tak, no od twojej jest...
To włóżmy ją, kabinę wepchnijmy do środka. Kurwa. No pięknie. Zajebiście, kurwa.
No to kurwa twoje właśnie pomysły, kurwa, włóżmy ją do środka, kurwa. No.
No, weź łapę. Dobra.
Weszło?
Tak.
Dobrze. Tu i tak będzie kurwa ta szafka. Masz. No dobra. Szczęście, że kurwa klient nie jest czepliwy.
To będzie lepszy kabaret niż nasza umywalka.
Upierdolone wszystko. No i dlatego nie smarujemy silikonem, bo teraz mamy płytki upierdolone. A finał będzie taki sam, jak będzie miał ucieknąć, to i tak przecieknie. No i teraz <laughs> trzeba, jak ten magik, kurde, te śrubki tam znaleźć.
Tak, one kurwa trochę do dołu. Ten. Chyba że weźmiesz, weź tę drabinę, tą listwę mi trochę unieść do góry. Nie?
Gdzie to chyba... A, tą listę?
Drabinę weź. No.
No to nie potrzebuję drabiny, nie?
Gorzej jak wpadnie.
Ale tam chyba są dłuższe jakieś inne.
Nie, te są. Dobra, ta poszła. Kurwa, ta wpadła.
Dobra. Jaki patent, kurde? Jak pokażę wam patent, jak się boicie, że wam tam wpadnie ta śruba, żeby, żeby nie wpadła. Bierzemy śruba, ciach, na wiertełko, łopa. Proszę. I teraz to sobie wkładaj.
Ta, kurwa, no się widzę.
No to nie wolno wyciągać, to trzeba już wkładać.
Dziękuję. Hmm.
Hmm. Simpson nawet krótszy. Może Simpsonem ja to wiebę.
I co teraz, Jubuś?
Teraz przyczepiamy <laughs> takie klocuszki jak Lego i na tym będzie się trzymała listwa maskująca, która stoi w tamtym miejscu.
I teraz ty.
No żeby poza zatykać te brzydkie takie, wiecie, szpary, nie szpary, żeby tu było...
Tak. A to w pionie ma być, nie?
No tak, no. No tak ma być.
Znaczy to... Poczekaj, bo tutaj to by chciało jeszcze w bok pójść, bo nie chcę za bardzo wejść. Wiesz, o co chodzi? Tutaj jakby to jest... O! Dobra.
Weszło jak w kaczą.
No już.
No, kazałeś mi wyjąć kamerę, no mów!
No bo chciałem teraz pokazać, że trzeba teraz włożyć to, zamontować te kółka tutaj. Zamontować, <laughs> tylko zaślepkę włożyłem i nie mogę wyjąć.
Ale też trzeba uważać, bo tu są dwie różne i na instrukcji jest napisane, że z lewej jest numer taki, a z prawej jest
Masz płaski śrubokręt?
Trzymaj tą szybę.
taki.
Jak jebnie to na wizji, kurwa.
Dobra, trzymaj.
I co teraz?
Teraz tam trzeba za zahaczyć ten dół, tak. Nie, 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 dół, dół najpierw, nie?
Dół?
O te, o te, o te prowadnice, nie? Bo ona jest na tych, na, wiesz, o co chodzi?
Do dołu?
No, na prowadnicę i do góry naciągnąć i wstawić.
Aha. Coś spadło.
Jakaś zaślepka. Tego.
No. Dobra, no to ten.
No.
No i co? Jak to?
No puść.
No, puszczam.
No puść, kurwa.
No. Ale to już się suwa?
No tak. No i rzeczywiście tutaj trzeba te stopery dać.
Zaraz już.
Silikonem będzie trzeba podkleić.
Teraz ostatnie zaślepki i koniec. Jedynie czego nam brakuje to klamka. Ale nie było jej w opakowaniu, więc albo na magazynie coś się tam źle, albo na produkcji spakowało i niestety klamki nie ma, więc majster będzie musiał e, reklamować.
Żyć bez klamki. Daj zaślepki.
<laughs> Śrubokręt sobie wsadzi i będzie dobrze.
A jeszcze taki cichy domek majster zamontował. Czekajcie. Ale wam pokażę.
Możesz. Możesz ty.
Aż człowiek się boi, że się coś złamie.
Że.
<laughs> Wszystko tak jest solidne.
Widzicie, to jest taki cichy domek. Tu i tutaj. No tu macie dziury nawiercone po jednej i po drugiej stronie, w zależności czy na lewo, czy na prawo drzwi się otwierają. No i to jest o, tak jak w szafach Ikei, nie?
Ej, ta, ta, ta szyba jest, ta szyba jest przyciemniana, nie?
Taka jest taka ciemniejsza.
Ale ogólnie jest transparentny.
A tu jest magnes.
No i nie ma tylko eleganckiej klamki, która powinna być.
No. No i jeszcze jedna rzecz, bo patrzcie, tu jest takie szparsko, nie? Cała łapa wchodzi, to tu trzeba jeszcze założyć taką uszczelkę.
Uszel.
A całość prezentuje się tak.
No złe te drzwi nie są, nie?
O.
To były jakieś kurwa mega drogie, nie?
No ładnie. Może to jest zamiast klamki?
No jak kurwa?
<laughs> Na, na sznureczek?
Takie dwa, dwie śmieci dali.
No może to, to patrz, o patrz, o taki śmieć. O. Tu.
No tak. Jest klamka.
Wciśniemy i se, i se będzie przekręcał. Jest klamka.
Ojebło. No bez klamki to ciężko otwierać.
Ty, wydaje mi się, że te chyba, które w, na to, na twoim mieszkaniu starym były zrobione.
Jest klamka.
Masz drugą jeszcze, to chyba tamto lepsze było. Wiesz? Tak mi się wydaje, że tak porządniej, porządniej to chodziło.
Chyba nie. Wydaje ci się.
Tak?
Tak. Być może.
Tak lata to trochę chyba.
To jest szersze, nie? A to jest napisane, żeby to przyciąć?
Nie.
Nie?
Chyba. Teraz sprawdzę.
No, chyba nie.
No, klamka już, temat klamki już jest załatwiony. O, <laughs> tak więc daliśmy...
Nie, no i dobrze, no i tutaj się weźmie.
<laughs> O, to zaraz. E, także daliśmy radę. E, no i ogólnie co?
No dobrze.
Listewki pozakładane. Jeśli chodzi o jakość tego wszystkiego, no wiecie, no nie jest to ani to jest tak, ani to nie jest złe, ani to nie jest jakieś rewelacyjne, po prostu to jest ogólnie całość uważam jako dobrą.
To jest jakość. Ani...
Troszeczkę weź pokaż, jak to te, te drzwi zasuń i ten, i weź je tak teraz bum bum bum. O, widzicie?
No ale każde drzwi, bo one są...
Troszeczkę, troszeczkę jakby, ja wiem, że one są, mają luzy, bo to, tam są regulowane na sprężynach, no ale wydaje mi się, że w starych, że w starych nie chodziło, tak?
No ale cichy domek jest.
Jak jest no za tysiąc czterysta złotych, bo to tyle kosztowało, no sądzę, że chyba w tych, w tych pieniądzach to byś nic lepszego nie kupił.
Chyba te drugie były droższe. Mogłoby tak być. No dobra, no.
<laughs> Teraz jeszcze musisz sobie tą
Wodę zrobić.
wodę, no. Na szczęście majster ma drugą kabinę do drugiej łazienki i stamtąd zajumaliśmy <laughs> klamkę.
Ale będzie w, będzie w Castoramie gruba afera, jak z płytkami.
No, no będzie. Trzeba będzie poszukać, gdzie zginęła.
Bo, te, bo, ta, bo ta klameczka taka porządna, to myślę, że z piętnastu złotych nie kosztuje.
No na pewno nie.
A ty ile ten? Gdzie, w której Castoramie to kupowałeś?
Na Pojezierskiej. Nie, na... Na Radogoszczu.
Skierskiej.
Pracuje ktoś. Pracuje, nasz widz tam. O, no pozdro, no majster tam idzie z reklamacją, robić grubą aferę.
<laughs>
<laughs>
Ty, ale te, za, te zaślepki są z metalu.
Ale na szczęście...
Widzisz?
Uuu.
No to ta klameczka na bank. No, ale wiecie, o co chodzi? To jest tak, to jest tak zwana droga w jedną stronę, bo jak wy zakład- założycie tą zaślepkę, to bez porysowania uszkodzenia to już jej nie otworzyć.
No jest.
No i co? Mamy to?
Można, można się myć.
Jeden projekt skończony.